Ja jestem gotowy.
<laughs> To startujemy. Szymon Bońkowski, wszystkim gratulacje, bo tak jak to powiedziała Joanna, to jest wspólny sukces wielu ludzi z Arrachionu Olsztyn i nie tylko z Arrachionu Olsztyn, że doszło do takiego spektakularnego wydarzenia. Zapytam najpierw, czy bardzo się denerwowałeś przed tym pojedynkiem, bo Asia też się pewnie denerwowała, a jak to wyglądało u ciebie? Czy stres był poważny?
Dziękuję przede wszystkim za gratulacje. Jeśli chodzi o stres, no to wiadomo, no to jest bardzo poważne wydarzenie i na pewno stres był, aczkolwiek byłem w miarę spokojny, a się wiedziałem, że po prostu ostatnie sparingi, ostatnie kilka sesji sparingowych była tak rewelacyjnych, że no, musiałoby się coś wydarzyć takiego jakiegoś sytuacyjnego, żeby złapała Asię w jakimś danym momencie na jakąś technikę i wtedy mogłoby jej coś wyjść, ale jeżeli walka miałaby trwać 5 rund, to byłem przekonany, że Asia ją wygra, na pewno.
Ten pierwszy moment zważenia, przyznam szczerze, bo jakoś tam była świadomość, jak wygląda Carla Esparza, jak wygląda Joanna, ale jak się zobaczyło <coughs> różnicę, która dzieli Joannę i Carlę Esparzę, to powiem szczerze, że dla wielu był to taki odgłos takiej lekkiej ulgi. To wtedy było wiadomo, ktoś, kto ma tak świetne zaplecze, jeśli chodzi o Muay Thai, taki dobry background w tej stójce, raczej tutaj powinien znaleźć ten sposób. Czy wy, przygotowując Joannę, mieliście dokładnie właśnie to też na myśli, szykując się do tego pojedynku?
No tak, aczkolwiek tutaj Karla w swoich wcześniejszych walkach bardzo dobrze wykorzystywała swój niski wzrost do bardzo szybkich sprowadzeń, do bardzo szybkich wejść w nogi. Analizując tą walkę już nie na żywo, tylko też jak oglądałem z odtworzenia materiał, to pierwsze wejścia naprawdę były szybkie i tego się najbardziej obawialiśmy, bo ten jednak środek ciężkości jest u niej niżej i bardzo dynamicznie wchodzi w nogi i też dynamicznie wchodziła w walce z Asią, no ale odbijała się od Asi. Odbijała się od Asi, no po prostu ja potrzebowałem takiego pierwszego wejścia, żeby zobaczyć, na ile to jest mocne rzeczywiście, żeby skonfrontować to z Asią. Jak już raz weszła i Asia wybroniła, to już wiedziałem, że będzie dobrze.
To teraz tak, Joanna jest teraz mistrzynią UFC. Tych obron ileś tam przed nią pewnie już w najbliższym czasie. Ona mówi, że tego pasa nie odda. Co w takim razie dalej? Bo oczywiście to jest świetna taktyka. Radzicie sobie doskonale ze wszystkimi rywalkami. Joanna broni się przed tymi sprowadzeniami i roznosi je w stójce. Czy będzie jakiś zaskakujący ewentualnie moment gdzieś tam na najbliższym etapie, że zobaczymy Asię, na przykład, która spróbuje walczyć w parterze?
No myślę, że jak najbardziej. Asia już jest na to gotowa. Nawet w tej walce mówiła, że korciło ją, żeby na przykład po obronie wpiąć się za plecy Karli, ale słyszała podpowiedzi z narożnika, żeby podnosić się do stójki i nie chciała prowokować.
Jakiejś tam niepotrzebnej sytuacji, jednak wolała bezpiecznie tutaj zostać w swojej płaszczyźnie i trzymać się planu, ale jest na to gotowa jak najbardziej i niewykluczone, że kolejne plany będą jakoś zawierały element też parterowy, ale no, też nie oszukujmy się, że efektowność tych walk, no to przeważnie najbardziej walki kibicom podobają się właśnie takie, jak prowadzi Asia, że obrona, walka w stójce. I tym myślę, że sobie zjednała kibiców.
Pewnie też chodzi o to, że jeżeli nie jest potrzebne, to nie stosuje parteru, prawda?
No tak, no, dokładnie. Jeżeli póki co ma przewagę nad wszystkimi dziewczynami w stójce, no to też tak to wygląda u mężczyzn w innych kategoriach wagowych, że te walki przeważnie w dzisiejszym MMA toczą się właśnie na nogach.
A powiedz, czy Jasia słucha ciebie w narożniku? W ogóle generalnie słucha w walce?
Tak, Asia bardzo dobrze współpracuje z narożnikiem, czy to ja, czy Paweł. W przerwach jest dobry kontakt. To jest indywidualna sprawa, bo czasami emocje, które towarzyszą walce, nie pozwalają po prostu, zawodnicy aż tak nie słyszą tego, ale Asia bardzo dobrze to słyszy i bardzo dobrze realizuje plan.
No właśnie, to bardzo chyba ułatwia pracę, prawda?
No tak, zdecydowanie. To jest bardzo dobra cecha.
Bardzo dobra cecha. To jeszcze tylko zapytam o innej z tych cech Joanny, która też odgrywa ogromną rolę. To jest ta bardzo zimna głowa, takie niepoddawanie się zupełnie emocjom. Rzecz, która no, jest spotykana, ale nie tak za często. To też ułatwia pracę zawodnika.
Tak. Tak, to jest to coś, co nie każdy ma. Asia ma to myślę, że po prostu w sobie, ale też na pewno duże doświadczenie, które miała w Muay Thai, na to wpływa. Także to jest, psychika Asi jest psychiką, która no jest wzorcowa. Jeśli chodzi o naszych zawodników, to mamy kilka takich osób, które właśnie tak reagują w walce, podczas walki, tak czują atmosferę właśnie na hali. Jest to właśnie Asia, jest Mamet. Mamet też rewelacyjnie działa. Adrian Zieliński tak rewelacyjnie. Ostatnio Paweł Kiełek. Inni zawodnicy też mają tak, że jakaś walka po prostu super się czują, ale ci, których wymieniłem, no to po prostu za każdym razem jeszcze lepiej się pokazują niż na treningach, jeszcze bardziej ich to motywuje. Nie widać u nich tego spięcia, tylko po prostu motywację w trakcie walki.
Jak tyle osób wymieniłeś, to można przypuszczać, że to jest zasługa też sztabu szkoleniowego.
To myślę, że na pewno ma jakiś to.
Przez grzeczność nie zaprzeczę. <laughs>
<laughs> Dokładnie.
Ale to są właśnie zawodnicy Arrachionu Olsztyn, tego się nie zmieni. Arrachion Olsztyn wyrósł na taki klub, nie wiem czy numer jeden, tak kadzimy i kadzimy bez przerwy, no ale co by dużo nie mówić, wymieniłeś zawodników mistrz PLMMA. Zawodnik bardzo znany, numer jeden w Polsce, Mamed Chalidow, tak, KSW, UFC, Joanna Jędrzejczyk, mistrzyni. Nagle w Olsztynie takie centrum polskiego MMA się zrobiło trochę.
Dokładnie. Nas to nie ma w ogóle możliwości takiej, że my w jakiś sposób teraz osiądziemy na laurach, będziemy się cieszyć z tych sukcesów. My każdego dnia wkładamy bardzo dużo ciężkiej pracy i przez my rozumiem nie tylko sztab szkoleniowy, ale właśnie przede wszystkim zawodników, którzy się bardzo poświęcają, każdego dnia harują na treningach i dzięki temu ten team coraz bardziej idzie w siłę.